Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony znowu ja, Bieskeir, i witam was po kolejnej przerwie. Jej, miałem być systematyczny, nie wyszło. Szczególnie, że przez YouTube'a straciłem chęci, żeby cokolwiek nagrywać. Ale wróciłem. Liczy się to, że zawsze wracam, czy coś. Mężczyzny nie ocenia się po tym, jak zaczyna, tylko po tym, jak kończy. No, ale w międzyczasie nagrałem film o Ewangelionie i YouTube mi go zablokował. Chodziłem do pracy, zupgrade'owałem komputer i zbudowałem Gundama, więc trochę się wydarzyło w międzyczasie. Jak pewnie po tytule widzicie, zebraliśmy się tu, żebym trochę ponarzekał, a trochę pochwalił Toy Story 4, jej, bo byłem ostatnio w kinie na tym 2 dni temu. Ja chcę porozmawiać, ogólnie jeżeli Story 4, to muszę trochę jakby zrobić background historyczny, to ile można to tak nazwać, autobiograficzny bardziej. O, jak ja elokwentny, jaki mądry, nie? Ogólnie jestem osobą, która wychowała się na dwóch pierwszych częściach, czyli na Toy Story i Toy Story 2. Mimo iż wiele osób uważa dwójkę za najgorszą, to dla mnie dwójka jest właśnie tą ulubioną częścią, razem z jedynką w sumie. Nie mam tak jakoś, że jedna jest lepsza od drugiej, ale jakoś bardziej w pamięci mam dwójkę. Szczególnie, że obie części masakrowałem na VHS-ie i no, w kółko musiała lecieć, jak coś tam robiłem, się bawiłem czy coś. I później wyszła trójka, którą oglądałem chyba jak na razie 3 razy i to jest moja najmniej ulubiona część, ponieważ bez sensu, znaczy bez sensu, no fajne, spoko jakby zamknięcie tej trylogii i w końcu Disney przychodzi i niszczy nam trylogię świetnym czwartym filmem. Znaczy, o ile świetnym, jak dla mnie jest taki konfundujący, ponieważ sama animacja, no kurde, no od pierwszej części, pierwsza część to jest chyba 99, czyli ta 20 lat. Ten film chyba jest starszy ode mnie. Na pewno jest starszy ode mnie, nie wiem. Ale w końcu w 2019 wychodzi Toy Story 4 i film, który w sumie nie był potrzebny, ale z twojego złego wolę to, żeby wygrzebywali takie stare marki, które nawet już są zakończone, niż mają wygrzebywać stare marki i robić ich adaptację live action. Toy Story 4 im wyszło, ponieważ fabularnie z jednej strony mamy to samo, z drugiej no już nie do końca, ponieważ dochodzi nowa postać, Forky po angielsku, a po polsku on się nazywał Sztuciek, czyli zabawka zrobiona przez Bonnie, czyli tą nową dziewczynkę, która w trójce się na końcu pojawiła, której Andy oddał te wszystkie zabawki i zrobiona przez nią chyba w zerówce? Tak, to było w zerówce, nie w przedszkolu. I ona przez to, że była samotna, Chudy jej pomógł. Spoiler.
Chudy jej pomógł i ona zrobiła w ten sposób zabawkę. Stworzyła życie. Stała się Bogiem. <laughs> Później ta zabawka zaczęła ją wyznawać w jej imieniu zaczęła palić grzeszników, co? Zwiastuny obejrzyjcie, wystarczy. I tam już fabuła jest na tyle zakreślona, żeby się połapać, o co chodzi w filmie i tyle. Po prostu Chudy musi uratować Sztućka i... Czyli w sumie tak jak było w jedynce? Nie. W jedynce nie. W dwójce. Chudy, w sumie Buzz ratował Chudego, a tutaj jest jakby na odwrót, bo Buzz w pewnym momencie też stara się uratować Chudego. Mimo iż tutaj minus, ponieważ Buzz jest moją ulubioną postacią w Toy Story, nawet mam zabawkę starą, już bardzo zdezelowaną, którą muszę się postarać naprawić. No, ale Buzz jest moją ulubioną postacią i w tym filmie ogólnie ta stara ekipa występuje w większości bardziej jako postaci epizodyczne albo drugoplanowe. Buzz jest bardziej drugoplanową, a nawet bym mógł powiedzieć, że w niektórych momentach skrajnie epizodyczną, ponieważ jest gdzieś w tle i tyle. Już nie jest jednym z dwóch głównych bohaterów. Animacja, jak już zacząłem wcześniej na samym początku, animacja jest bardzo ładna, bo mamy 2019, mamy technologię ray tracing. Wow, widać, że było robione na nowych RTX-ach, bo ray tracing jest piękny. Nie, tak naprawdę nie było robione na nowych RTX-ach. Bo nowe RTX-y to w sumie takie trochę shit, ale odchodzę od tego, od konkluzji. Co ja mogę powiedzieć? Jestem mango zjebem, uwielbiam filmy animowane, ten w szczególności, ładna animacja. Żarty, mimo iż no, czułem się na sali kinowej, że jestem już za stary na to, niektóre żarty były spoko i to były żarty, których dzieci nie rozumiały, a osoby na przykład już, wiecie, w ten wiek tam 15+ już kminiło, o co chodzi, tam wiecie, jakieś żarty, no na przykład o BHP, czy interwał spożywczy, który jest w scenie po napisach, to są rzeczy, których dzieci nie pojmą, bo dzieci nie wiedzą, czym jest interwał. <laughs> Dzieci nie wiedzą, czym są zasady BHP. Może niektóre wiedzą, chociaż nie wiem. Ja to miałem chyba na EDB w którymś tam, chyba w pierwszej liceum. Nie, w gimnazjum jeszcze. Jeszcze było w gimnazjum. Najbardziej, jak już wspomniałem wcześniej, w zmieszanie wprowadza mnie scena końcowa. Znaczy oczywiście nie mówię o scenach po napisach. Scena końcowa, która ewidentnie jakby ma kończyć ten etap, a z drugiej strony trochę sugeruje, że może być coś jeszcze, w sensie piąta część, co właśnie tak wprawia mnie trochę właśnie w to zakłopotanie, w to zmieszanie, ponieważ no już trójka była idealnym zamknięciem trylogii, A tutaj mamy kolejną część, to jest coś jak macie z Halo. Nigdy nie grałem w Halo, ale to jest idealny przykład, że macie trylogię, która jest idealnym wstępem, rozwinięciem, zakończeniem. Macie czwartą część, która jest wstępem, później macie piątkę, która jest rozwinięciem i chyba Infinite ma być zakończeniem tej trylogii. To tutaj mamy coś podobnego, że tutaj jest jakby wstęp do kolejnej trylogii. Tylko że nie wyobrażam sobie tego, jak oni by mieli to zrobić, ponieważ no nie chcę wam rzucać spoilerów, no ale trochę się zadziało, że to było średnio możliwe, żeby zrobić to ze starą ekipą, bo nie wiem, bo zakończenie, tak? No podobał mi się, ale z drugiej strony zakończenie wprowadziło mnie w takie zmieszanie i przez to ocena spadła, bo przez cały film jak go oglądałem, to myślałem nad oceną 9 na 10, tak? Podczas oglądania już filmu zastanawiałem się, jak go ocenię. Wiem, jestem dziwny. Nie wiem, czasami zachowuję się, jakby to była serio moja praca, a robię to hobbystycznie, chociaż pieniążki z YouTube'a przez to, że mi usunęli film o Ewangelionie, nie miałem obiadu przez miesiąc. <laughs> No, ale wracając do tematu, no to takie 8,5 na 10, ponieważ te pół punkta obciąłem przez zakończenie, ale pamiętajcie, że jestem osobą wychowaną na tych filmach i po prostu większość to jest sentyment i nostalgia do poprzednich części, więc tyle. Jeżeli jeszcze grają w kinach, to idźcie, jeżeli go oglądacie to o wiele później, to kupcie na Blu-rayu, obejrzyjcie na jakimś streamingu, bo się nie zawiedziecie. To jest po prostu jeden z tych filmów Disneya, który możecie sobie odpalić, pyk, na przykład, nie wiem, z dziewczyną, z młodszym rodzeństwem, z kuzynowstwem i wszyscy będziecie się w jakiś sposób dobrze bawić. No, dzieci będą się śmiały z innych żartów, wy będziecie się śmiali z innych żartów, jeżeli jesteście oczywiście starsi, tak? Jej, ale podział grupowy. Jej, <laughs> dobra, więc ja się będę z wami żegnał, jak już mówiłem, polecam obejrzeć Toy Story 4, szczególnie jeżeli jak ja jesteście fanatykami poprzednich części. Więc widzimy się w następnych odcinkach. Siema!